Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Gabwil. Zapraszam do kolejnego odcinka Ten More Blocks. O co chodzi w tej serii? Tak dla przypomnienia, skoro już dziewiętnasty odcinek. Pierwotnie chodziło o to, że wykopuję załóżmy dziesięć bloków, kładę dziesięć bloków, ale jako że to się przekształciło, teraz ja wykopuję ileś bloków, a co odcinek kładę o dziesięć więcej. W pierwszym odcinku było to dziesięć bloków, teraz jako że jest dziewiętnasty, jest to sto dziewięćdziesiąt bloków. Zapraszam bardzo. Hej ho, hej ho, tam do góry by się szło. Odkąd zacząć? Może odtąd?
Hmm, i co teraz zrobić? No nic. Tak, ja was zostawiam na, na ten moment. Dziękuję za oglądanie. Z tej strony Gabwil. No i do rychłego. Pa, pa.